Żeby wszyscy zaczęli dbać o ziemię bardziej.
Przyszłość naszej pięknej planety.
Because I think as a society we just take too much and it's a time to give back.
Chciałabym tak, tak samo jakby oddać coś ziemi.
Z myślą o pokoju.
Ten pokój na świecie jest najbardziej kierującym nas.
Mamy tu Kijów, Mariupol, Lwów, mamy miłość naszych bliskich.
Za nasze rodziny.
Dla siostry.
Dla Sandry. Za zmarłą żonę. Za wnuka, który mi się urodził.
Żeby ludzie, jak wyrośnie, mogli tutaj przyjeżdżać i je przytulać. Czyli żeby oddawała tą dobrą energię, którą my dajemy, jak je sadzimy.
Drzewo ma na imię Romek.
Żeby Janek sobie rósł tutaj duży, zdrowy, silny przez pięćset lat. Przynajmniej.
Tam posadziłyśmy Mateusza.
To jest Patryk, a tam jest wolność na Ukrainie.
Teraz sadzę za siebie, swoim imieniem na, nazwałem.
My sadzimy dla naszej koleżanki Ewy.
Nie ma złych warunków na zrobienie czegoś dobrego.
Ja bym chciał, żeby to drzewo y, mogło zmienić to, żeby światem nie rządził pieniądz, tylko prawdziwe wartości.
Tak, to jest drzewo empatii.
Drzewo życzliwości.
W sumie dobroci w nas.
Tolerancji.
Szacunku do drzewa, szacunku do natury.
Drzewo szczęścia będzie.
Drzewa dają taki spokój, jak się z nimi przebywa. Żeby zmieniło świat.
Chciałbym, żeby po prostu zapanowała taka zgoda powszechna.
Nas nie będzie, to drzewo będzie i ono będzie nieść tą ideę dalej.
I to dobro będzie dalej.
Że pozostawimy coś dla, dla tej ziemi.